Spotykamy się dzisiaj w O C R G, jak często, żeby opowiedzieć o nowej ofercie dla przedsiębiorców. Bardzo często prezentujemy Państwu w ostatnim czasie kolejne odsłony oferty i to takiej oferty, która nie jest standardowa i tradycyjna, tak jak to kiedyś bywało, że przedstawialiśmy możliwości pozyskania dotacji na rozwój swoich firm. Te oczywiście również kontynuujemy, a od jakiegoś czasu coraz częściej spotykamy się po to, żeby, żeby zaoferować naszym przedsiębiorcom również możliwości podnoszenia kompetencji ich kadr, a w tym wypadku również samych właścicieli przedsiębiorstw, ponieważ Akademia Menedżera skupia się na tym, aby sprofesjonalizować i przygotować i polepszyć kompetencje osób zarządzających przedsiębiorstwami województwa nie tylko opolskiego, bo Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki jest operatorem tego projektu dla trzech województw, naszych sąsiadów, województwa śląskiego i województwa łódzkiego. Prawie dziewięć milionów złotych zostanie przeznaczone właśnie na, na polepszanie, podwyższanie kompetencji tej kadry zarządzającej. I co istotne i najistotne, dla nas bardzo ważne, to to, że te pieniądze pochodzą z zasobów krajowych, można powiedzieć. Oczywiście są to pieniądze europejskie, ale nie, nie pochodzą z regionalnego programu operacyjnego. My mamy ciągle jako województwo opolskie i jako instytucje i, i przedsiębiorcy pewien problem z absorpcją tych środków krajowych i bardzo cieszy każdy pozyskany tego typu projekt, więc ten, który nie jest mały i w dodatku jeszcze wykracza poza województwo, poza swoim zasięgiem, no szczególnie dla nas jest powodem do radości, ale przede wszystkim chodzi w nim o to, aby polepszyć i uzupełnić tę ofertę, którą kierujemy dla naszych, do naszego biznesu opolskiego.